Z tej strony ANJAGaMeS, a ja witam Was w kolejnym odcinku z Two Point Campus. Rozpoczniemy sobie rok, bo tak mieliśmy zrobić w poprzednim odcinku, więc zaczynamy. Uzyskaj zaliczenie zajęć wirtualna normalność oceną C. Do tego będziemy dążyć tutaj, żeby uzyskać jedną gwiazdkę. Dobra, co tu się nowego pojawiło? Mamy domatorium, które mamy, świetlica studencka. No i to fajnie by było zrobić, tylko moi drodzy, ja myślę, że skoro mamy tu, nie ma już nic, żeby kupić, jest tutaj. I sobie kupimy pustą. Ja Wam pokażę, jak ja to zazwyczaj robię. Musimy dozorców więcej mieć, bo oczywiście jest dużo pracy na kampusie, a my nie mamy dozorców. Także sobie weźmiemy, o. I weźmiemy jeszcze jednego z jakimś, o, dwa w naprawianiu, konserwacja, więc weźmiemy go.
Announcement. The campus just got bigger. Not necessarily.
Dobra, to tutaj się już wybudowała pusta parcela. No i w tym momencie bierzemy sobie ten budynek i bierzemy coś takiego jak budynek kampusowy i budujemy sobie budynek kampusowy. Jak chcemy cały, no to cały. I tutaj robimy wejście do tego budynku i klikamy OK i aktualnie się to buduje na ładnie. Dobra, zobaczmy, jakie mamy wiadomości. Akceptuj i tu tak. Stanowisko biblioteka. OK. Mamy zbiory biblioteki. Tak. I tutaj chciał sobie odblokować, no i to odblokowaliśmy, więc umieścimy to w tym momencie tutaj. Jedno takie. Mają sobie. Ta biblioteka jest mała, więc przydałoby się delikatnie ją przebudować, bo ona faktycznie była troszeczkę większa. Niech będzie taka. Ok, i dzisiaj jest troszeczkę przebudowana, mają więcej miejsca w razie W.
The campus.
No i lecimy sobie dalej. Tutaj się zbudował kampus, widzicie? Świetnie. I zrobimy sobie tutaj, mamy w ogóle poziom kampusu większy i te kudosy nam się dodają, to też śmieszna nazwa. Mamy świetlicę. Na świetlicy grają różni DJ-e i tak dalej, więc warto by było, żeby ta świetlica jednak była troszeczkę większa, żeby oni mogli sobie tutaj spędzać fajnie czas. O, zaraz nam się gwiazdka zrobi.
Harrison Wolf Show, baby.
To nam wywali to, więc muszę kliknąć. No, <laughs> zdążyłam. Mamy pierwszą gwiazdkę. I odblokował nam się nowy kampus. Pizza, krzywa wieża w pizie. Mamy też, co nam się odblokowało dalej, ile kudosów, ile mamony.
Harrison Wolf Power Hour.
I lecimy sobie dalej.
Seeing a lot of stuff.
Musimy spełnić następującą ilość osobistych celów. To są takie rzeczy tutaj tam w skrzynce, w których mamy taką tarczę przy ludziach.
This and that.
Mamy zarobić 150 tysięcy i osiągnąć 9. poziom kampusu. Ja Wam pokażę wszystko po kolei, bo będziemy musieli przejść na inny kampus, czy zrobić tam od nowa wszystko i tak dalej, co nam każą.
Żeby w tym kampusie potem mieć dwie gwiazdki. No niestety tak to działa. Dobra, robimy dalej tutaj sobie naszą świetlicę. Jakieś jedno okno zrobiliśmy. Tutaj zrobimy mikrofalówkę. Ojeju, tak w tą stronę, że... Matko, tak nierówno to idzie. A! Mi się udało równo, tam mi się nie udało.
Now for virtual reality.
Never mind. O, niech będzie tak. Tutaj będzie też lodówka w tą stronę. Kosz tutaj na śmieci będzie koło tej lodówki. Tutaj będzie ten dozownik, kanapy, siedzenia, tarcza. Dobra, tyle myślę, że ok jest tutaj. I tutaj też będzie DJ, tylko to już będzie w takich zaawansowanych. Ok, już wam pokazuję. To jest coś takiego jak cel osobisty. Tą tarczą. I umieszczamy sobie budkę. Budki i wszystkie inne takie rzeczy umieszcza się tutaj w tym miejscu poza kampusem, poza budynkiem. Ok, umieściliśmy. Następna jest ławka parkowa. Niech będzie, że umieścimy tutaj. I mamy tyle z celi. Mamy tutaj aktywny wynik testu, czyli mamy coś takiego jak grupa potencjalnych studentów wyraża zainteresowanie wirtualną normalnością i chciałaby odwiedzić kampus. No i akceptujemy, bo to jest taka XP
You are of us.
inspekcja. Inspekcja, tak. Inspekcja. Przychodzą sobie takie gangusy, mają taką koronę nad głową. O, widzicie? I sobie odwiedzają nasz kampus. Jak tutaj to jest? Trójkę mamy ich. Więc zobaczymy, jak nas ocenią. Tutaj w bibliotece nam się uczą i tak dalej. Może zatrudnimy jeszcze jednego bibliotekarza. Będzie ten. Tamten sobie drugi odpocznie. Miesięczny zysk 16 tysięcy. Jest spoko, już mamy zarobione 77. Tutaj w kampusie mamy 9. poziom. Zobaczymy, jak inspektor opuszcza nasz kampus. Jak to dalej pójdzie. Mamy 8. Tutaj są poziomy po prawej stronie. Możesz je wykorzystywać, by rozpocząć już kursy. Mamy spełnij następny. I mamy ze smoothie.
Academic year is starting.
To się przyda i na kampusy i
I think you will pencil.
mapa hrabstwa. Świetna robota. Błonię teraz pochwalić pierwszorzędną placówkę. Otwórz mapę menopauzy i zdecyduj, gdzie chcesz otworzyć kolejny kampus. Właśnie o to chodzi, że oni nas potem już jakby prowadzą do tego. Parcele, zapomniałam powiedzieć, że da się coś takiego zrobić. Prowadzą do tego, że jednak musimy przechodzić do innego kampusu, aby się rozwijać.
Auto.
I tell you, it's a crime that they make kids take their tests.
O, niech będzie. Dobra, i teraz przejdziemy sobie do innego kampusu, do innej mapy, czyli wychodzimy escape'em, wyjdź, zapiszemy sobie, wyjdź i zapisz, przechodzimy do mapy i pokazuje nam się ekran startowy.
Of course. It's majorly cool.
No i już tutaj mamy kolejny, że nas prowadzi. Odblokowano nowy campus. I w tym momencie wchodzimy do tego kampusu. Możemy robić dalej oczywiście ten, ale możemy i robić ten. No i tutaj sobie zaczynamy go, bo to już idzie dalej, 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 żebyśmy mogli nowe jakby rzeczy wprowadzać do naszego kampusu, to musimy przechodzić na nowe kampusy, żeby nam się odblokowali. Czyli tutaj będzie kuchnia, bo już widać po samym obrazku na dole, że będzie to kierunek kucharski. I od tego chyba będziemy w sumie zaczynać, tak mi się wydaje tutaj.
There is so much to learn in the wonderful field of gastronomy. Firstly, I suppose, that it's not an actual field, though with all the vegetables and livestock and so on, there may be rather a lot of time spent in a field. There you have it. The study of food really does cover so much ground.
Okej, on sobie tam swoje pogadał. Tutaj mamy, witamy w Pizzala, coś tam, gdzie znajdziecie zarówno gołębie, jak i pyszne gołąbki. No i tutaj mamy już kurs kucharski.
That dogs don't eat.
Tak jak mówiłam, ja już troszeczkę w to grałam, więc mniej więcej już ogarniam. Tutaj mamy zarządzaj, rozpocznij rok, mamy miejsca na kursie i tak dalej. Dobra, musimy zbudować salę wykładową. Od tego oczywiście zaczynamy. Ja sobie ją zbuduję, nie wiem, o, może być tutaj nawet, bo o, to jest mała, ona nie potrzebuje dużo, tylko nie potrzebują właśnie tego i drzwi. No i super. Mamy dalej wytrawna kuchnia, którą już odblokowaliśmy, więc będziemy mogli sobie przejść nawet z tą wytrawną kuchnią już później tutaj do naszego pierwszego kampusu. Ja różne rzeczy dodaję. A tu kosz. No i chyba jest git. Jest git. Teraz jeszcze dać nauczycielka, aha, kupić nauczyciela gastronomii.
This, please drink some water.
Zatrudnić, nie kupić.
Thank you.
No i mamy, rozpoczniemy sobie rok. I w tym momencie jeszcze co ja robiłam? Ja kupowałam zawsze na początku, bez budynków oczywiście, bo budynek byśmy mieli mały, a tak to możemy sobie zbudować większy. Tutaj właśnie budowałam, żeby zbudować domatorium, łazienki, prysznice i tak dalej, bo tutaj w pierwszym budynku on jest taki jakby najważniejszy, to właśnie zawsze dawałam sobie takie różne rzeczy typu właśnie jedzenie, potem będzie gorąca kuchnia i tak dalej. I łazienki dawałam oczywiście też, bo wiadomo, no muszą gdzieś sikać i chodzić do tej łazienki.
Trzeba sobie sikać. Tutaj sobie dawałam umywalki, ale tak było mniej. A właśnie tam dawałam to domatorium i inne tego typu rzeczy, żeby oni, o, widzicie, wybudowali.
It's not your year, it's just another year.
Aha, to myślałam, że zawiera budynek. Albo... Nevermind, nieważne <laughs> jednak. Dobra, i teraz tak. Tutaj sobie budowałam domatorium, no bo to jest ważne. Też patrzcie na to, że tu jest mniej kasy, czyli nie dochodzą do takiej głupoty. Już tak jakby robisz ten campus faktycznie od początku, więc ten pierwszy campus to jest taki jakby samouczek tego wszystkiego. Trzeba też zważać na to, co robisz, jak robisz, więc na początek najlepiej zrobić im właśnie takie podstawy, czyli troszeczkę do spania i nie szaleć jakby tak dużo, a potem już można właśnie zaszaleć, jak się rozwinie.
Point Radio.
Zależy też, czy w dobrym kierunku, czy w złym. Tutaj się przebierają na różne lekcje.
Congratulations.
Warto by było właśnie im to zrobić
And Harrison Wolf, bringing you the truth from an undisclosed location here on 2 Point Radio.
od razu wszystko. No i mają tutaj domatorium.
Let's start some.
Jeszcze prysznice warto zbudować, więc budujemy prysznice. Tutaj macie zadowolenie, czego oni potrzebują.
All right.
Porcja ten jest buduj pomieszczenie, sala do zajęć indywidualnych. O, i to też jest ważne, bo to jest sala, w której oni chodzą się uczyć indywidualnie, jak sama w sumie nazwa mówi. Czyli mają swojego prywatnego nauczyciela. I możemy zbudować nawet dwie sale. Możemy kogoś, tutaj musimy też mieć specjalnego nauczyciela z taką tablicą. Ale możemy również sami klikać na danego ucznia i wybierać im, czy potrzebują lekcji, czy nie potrzebują lekcji. To zależy od tego, jaką mają ocenę, czy są zagrożeni, czy nie. Im lepiej dla nas, jak wszyscy zdają, więc lepiej jest wysyłać na te właśnie lekcje.
Incoming students, almost
Też mamy dwie sale. Lepiej. Zobaczymy. Musimy też za bibliotekę zrobić oczywiście takie podstawy im, dozorty też, żeby był chociaż jeden. No i tutaj się idą do spania i idą się przebierać. Widzicie, to też jest potrzebne. Następne jeszcze, czego nie zrobiłam, to są prysznice, które dla nich, no wiadomo, są ważne, bo jednak muszą się gdzieś myć, tak? Więc robię prysznice. Same prysznice są spoko. I mamy same prysznice. Jakieś ręczniczki. Ręcznik jeden. Nie. Koło tego domatorium mieli.
Water required in lecture theatre.
Tak, a nie, nie.
Ale niech będą z tej strony. A Boże, widzicie? Dobra, i teraz klikamy OK, tam się sprzedadzą tamte rzeczy i mamy tutaj, żeby się oni poszli gdziekolwiek umyć, tak? Też tam kibelki trzeba zrobić. No i tutaj co? Mamy tak, kolejne. Chcą bibliotekę, żebyśmy zbudowali i no i zrobimy to w tym właśnie otoczeniu. Tutaj zawsze robię sobie takie miejsce, gdzie oni jakby mają wszystko do takiego, jak to nazwać, nie nauczania, tylko do takie miejsce, gdzie jest wszystko, czyli są łazienki, prysznice, domatorium, biblioteka, świetlica, tak dla nich. A w innych tych robię naukę, tylko zawsze wiadomo, że zawsze trzeba zapewnić im to, że oni muszą mieć kibelki w wszystkich miejscach chodzą. I jest git. Teraz trzeba... A, kogoś od biblioteki chyba zatrudnić. Ale trzeba jeszcze dozorcę. No i mamy klub studencki. O! To jest świetne. Klub studencki. No to wam powiem, wymiata. Tutaj robią się różne imprezy. No i takie tam duperele, więc zrobimy klub studencki. Tutaj będzie bar. I tutaj będą te siedzonka. A potem DJ i inne, więc nie zawalać. Jak ja już wiem, że takie coś będzie, to lepiej po prostu zrobić sobie taki place i na spokojnie, szafa grająca.
Let's talk about the news.
O.
The news is like
No i tutaj też potrzebujemy kogoś.
investigations.
Potrzebujemy asystenta, na przykład z dobrą energią.
When you find a small on a in the park, look at its
Dać go tutaj. I pracuje w klubie studenckim. Wydarzenia są pomocne w utrzymywaniu zdrowej równowagi pomiędzy pracą a rozrywką. No i to też jest ważne.
in Hogsford
Jest. Zaplanuj jedno wydarzenie, impreza w klubie studenckim. To podnosi wam jakby taki
saying, think.
prestiż tego i zapewnia im rozrywkę. No i klikamy sobie właśnie ten klub studencki, impreza w klubie. A, koszt wydarzenia 8 tysięcy, ja mam 6 tysięcy dzisiaj i w tym wyłożyłam, bo mam te 6 tysięcy, potrzebuję 8 tysięcy, więc przyspieszam sobie to, żeby tam jakieś pieniążki wpłynęły, chyba że nie wpłyną, ale powinny, bo czas się nie zatrzymuje. Mogę też coś sprzedać, aby nie było, no nie? Dobra, posprzedajemy te rzeczy.
Jezus. Pieniądze. Ławki. Wiecie, takie rzeczy. Nie. Fontanna. A, sprzedaję za 0. No bo, że widzicie, ja nie czytam. Tak jest.
Milkshakes should be consumed in moderation.
Za 0.
No binge milking.
O, mol książkowy. Zapałam. Też za 0. Dobra, no to sprzedamy w takim razie te parę łóżek. O! Mogę już 8000? Mogę. Robimy wydarzenie, moi drodzy. Wydarzenie i... O. I możemy sobie przemieścić, gdzie chcemy. No ja chcę w styczniu na przykład to wydarzenie, więc będzie w styczniu. A ja im takie ładne otoczenie. No trudno, zrobię im nowe. I ta impreza studencka się tam będzie... O, nie ma wodopoju. Tak faktycznie też o tym zapomniałam, że właśnie trzeba dbać o to, żeby oni mieli coś do picia. Do jedzenia, bo są tak. A tak. Drink. Także z pieniędzmi też uważajcie, nie przesadzajcie jak ja w tym momencie, bo można sobie sami coś narobić, ale tutaj już sobie kupują te automaty i inne tego typu rzeczy.
In library.
No i jest super. Dobra, czekam aż będzie to wydarzenie, to wam pokażę, jak to wygląda. Ale fajnie, bo zdobyliśmy w tym odcinku gwiazdkę, też rozkręcamy klub studencki, także idzie nam fajnie. I w ogóle tutaj jest cały ten obszar. Ja wam pokażę mapę, widzicie? Mamy tutaj parceli aż 10. To wszystko, co ma znaczek z pieniędzmi, to jest właśnie to, co możemy nabyć. To jest fajne, bo <laughs> tu można dorąbany campus zrobić. Dobra, impreza trwa. Impreza wygląda tak. Widzicie? Juhu, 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 jak on zapierdziela. <laughs> Normalnie śmieszny typol. Potrzebują energii, więc jeżeli potrzebują energii, to idą do domatorium. Impreza okazała się sukcesem.
General McNally is sticking a hard sell on the
No i potrzebujemy więcej takich imprez.
university.
Możemy też zorganizować komedię, ale potrzebujemy do tego 4000.
Education.
Mamy impreza w klubie studenckim, impreza w świetlicy, konkursy kucharskie na kampusie. Jest różno takich konkurs trzeba akurat tutaj
Holy You're welcome, Masters.
organizować. Konkurs kucharski na kampusie. Konkurs kucharski chyba pomiędzy kampusami czy coś takiego.
Janitor needed to unlock toilets. Lovely.
O, a tutaj widzicie, jak sobie kręcą? Nieraz też pizza jest i takie typu rzeczy. Mogliby to w ogóle jeść. Mamy na minus, a nie, 2000. Na plusie jest ok. Mamy z miesiąca, więc czekamy i zorganizujemy jakieś wydarzenie czy coś później.
Aktualnych. Też mamy nauczyciela? Wow. Dobra, ja wiem, co miałam kupić. Wodę, bo to jest ważne, tak? Żeby oni mieli tą wodę. W ogóle są takie mini też kluby. Nie. Chodzenia, spania, innego tego typu robienia. Tylko to już będzie chyba jakoś tak. Ale są takie różne. Widzicie, wytrawna kuchnia potem będzie tutaj postawiona. Będzie też postawione, chyba tyle na razie. To jest kuchnia zwykła, tak?
Janitor required in Savory Kitchen.
Wytrawna. Chyba pizzę robią. Ale fajnie to tak wygląda, jak to w ogóle te animacje wszystkie, no nie? Że te pizze robią. O, pizzę robią i jak to wszystko wygląda, tam się tną warzywa. Ojeju, tam się pić. Można się napić, bo tu jest automat z wodą. Drinken, drinken jest. Aby im tu jeszcze postawić. Myślę, że ławki. Właśnie. Stanowisko klubu. Jest na przykład turbodrzemka, stanowisko chodzenia. O tym właśnie mówiłam. No.
It doesn't matter how desperate you are.
Tu mogą się zapisywać na takie, więc ja też to robię w jednym miejscu. W sensie to mogę w innym stawić, nie wiem. W innym miejscu, nie wiem. Tutaj ten znacznik. No ale fakt faktem. I asystent wymagany, żeby ktoś to prowadził, nie? Ale mogą się zapisywać do takich aktywności. Tutaj sobie idą i chyba tutaj się spotykają w ogóle. Żeby się rozgrzewać i tak dalej. Tam się zapisują, a tu się spotykają. Mamy 3 studentów w tym klubie, więc jest fajnie. Rosną. I myślę, że na ten moment to by było wszystko, bo w kolejnych odcinkach będziemy czekać, aż nam się pieniądze... O, tu nie mamy pieniędzy na niego. Aż nam się pieniądze jakoś tam zwrócą z tego wszystkiego. Mamy na minusie. O! I jeszcze w sumie wam pokażę. Można zaciągać pożyczki. I to też w sumie tego uczy. Zaciągnąć 100 tysięcy, możemy 50 tysięcy, mamy pożyczkę, spłacamy ją przez 24 miesiące, ewentualnie 75 tysięcy i 50 tysięcy. Zrobimy to.
Proud
I zobaczycie, na jakiej zasadzie to działa. To cały czas będzie miało jakby swój... No nie będzie takie aż opłacalne raczej.
You're not sure what it is.
Dobra, konkurs kucharski zrobimy w kolejnym odcinku.
Definitely in a box. What I used to make.
Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się podobało i czekam na was w kolejnym odcinku.